Daszbur, witam wszystkich w kolejnym materiale. Eee, słuchajcie, końcówka sezonu. Eee, mamy dzisiaj trzydziestego pierwszego marca. Także wybiorę się jeszcze chyba dzisiaj na polowanie. Byłem, byłem na jednym polu zobaczyć, ee, jakie dziki chodzą, także na zakończenie sezonu jeszcze się wybiorę. Może dogramy coś, coś jeszcze do tego odcinka. Eee, no bo staram się jakoś tam publikować w miarę, w miarę cyklicznie te odcinki, no i, i co piątek do tej pory kilka ostatnich odcinków ukazywało się co piątek, także teraz też postaram się w piątek dodać jakiś odcinek. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Mamy, mamy jedno wyjście. Także e, chciałem podjąć jeszcze inny temat, słuchajcie. E, po niektórych odcinkach dostawałem znowu wiele wiadomości e, odnośnie podpórki, lornetki, latarek, noży, e, prywatnie. E, no i każdemu tam starałem się jakoś odpisać. E, no i tak dzisiaj pomyślałem sobie, że przed tym polowaniem e, coś wam powiem na temat latarek, jakich używam, e, czemu akurat takich, czemu, czemu nie innych. E, no i tyle. Słuchajcie, ja używam e, dwóch latarek właściwie. Jedna to jest czołówka e, i ja akurat używam latarki czołowej Fenixa. Mam już drugą e, czołówkę Fenixa. Miałem poprzednie mod-, poprzednio model chyba e, H R sześćdziesiąt. Ten jest H M siedemdziesiąt R. E, od kiedy zacząłem polować z czołówką, no mam dwie wolne ręce, tak? Ja co kiedyś pamiętam, jak jeszcze tych czołówek nie było, czy dopiero wchodziły, e, to człowiek przy patroszeniu trzymał tą latarkę gdzieś w zębach, jakoś tam na jakieś uchwyty, coś takiego. Także jak tylko nabyłem pierwszą czołówkę, to zaraz mówię, no super. Są dwie ręce wolne, nawet przy jakimś dochodzeniu postrzałka czy coś, mamy broń w rękach, na, na głowie latarkę, czołówkę, także jako podstawowej używam czołówki. Eee, No, jest wiele marek czołówek, są i chińskie, i jakieś tam Ledlensery. Ja akurat mam Fenixa i jestem z niej zadowolony. Co jest najważniejsze, słuchajcie? Najważniejsze jest to, że e, akurat, nie wiem, czy będzie widać, będzie widać. E, ma jedną diodę czerwoną, także jak gdzieś tam dochodzę do samochodu, e, rozładowuję broń czy coś, to włączam sobie tą czerwoną diodę, która bardzo ładnie świeci w nocy i nie muszę włączać jakiegoś tam trybu e, mocnego. To jest duży plus. E, no i poza tym, słuchajcie, latarka ładowana na U S B. E, jak sobie naciśniecie wskaźnik baterii, pokazuje Wam, czy ta bateria jest naładowana, czy już rozładowana. W momencie, kiedy bateria zaczyna słabnąć, zmienia się tryb o jeden niżej, także nigdy Wam właściwie tego prądu nie powinno zabraknąć. Nie jest tak, że macie latarkę i nie wiem, po dziesięciu piętnastu minutach, czy nawet po godzinie poszukiwania postrzałka, latarka Wam gaśnie i to jest wtedy, to jest wtedy najgorsze. Także która latarka jest najlepsza? Najlepsza jest ta, która Wam wytrzyma, tak? To już obojętnie, czy to będzie jakieś, jakaś latarka chińska, czy, czy będzie latarka za pięćset, siedemset czy tysiąc złotych, ona ma wytrzymać, ma spełnić swoją rolę. Ech, o, jakaś pszczoła się tutaj obudziła. E, także to tyle do czołówek. Ja Wam tutaj nie będę mówił, że Fenix jest najlepszy, czy Ledlenser jest najlepszy, czy jeszcze jakaś tam firma. E, najważniejsze, żeby ta, ta latarka spełniała swoją rolę. To tyle pokrótce, jeżeli chodzi o czołówki. E, no i mam jeszcze drugą latarkę. Co prawda te, te latarki e, akurat mam dwie, bo jedną sobie kupiłem, drugą dostałem w prezencie, ale mam Fenixa T K trzydzieści pięć U E. Też bardzo fajna latarka. Co prawda no taka mało poręczna. To już jej tylko używam do, do jakiegoś dochodzenia postrzałka gdzieś sobie na e, montaż magnetyczny pod lufę czy, czy coś w tym stylu. No też ładowana na U S B, e, też zmienia, zmienia w przypadku słabego akumulatora e, poziom świecenia na niższy. No wydaje mi się, że funkcjonalna, bynajmniej ja jestem z niej zadowolony, ale też, no mówię, ja nie lokuję jakoś tego produktu, nie chcę tutaj zachwalać, ale ja z Fenixa jestem do tej pory zadowolony i jak na razie jeszcze mnie te latarki nie zawiodły. Zawsze ze sobą mam jeszcze gdzieś tam jakiś powerbank, co teraz bardzo się przydaje przy, nie wiem, podładowaniu termowizora, właśnie latarki czy czegoś takiego. E, jakieś tam grzane poduszki niektórzy sobie stosują do siedzenia, też powerbank jest potrzebny. I słuchajcie, mam jeszcze zawsze do, ze sobą kabel, e, kabel U S B na, na trzy wejścia. Tu jest chyba B C i, i jeszcze jakiś, jakiś tam e, do iPhone'a wejście i tyle. No to, to, to mam zawsze przy sobie, nawet jeżeli to by się nam ta latarka jakaś rozładowała, czy jakiś sprzęt, bardzo powerbank w dzisiejszych czasach jest potrzebny. To tak tylko pokrótce o tych latarkach, nie chcę tutaj się rozwodzić, ja tych latarek miałem yy, wiele, jakieś yy, no chińskie też miałem i później były, były jakieś Ledlensery, ale w tej chwili zostałem przy Fenixie i mi on się sprawdza. Słuchajcie, do rzeczy. Wieczorem wybieram się na polowanie. Tak jak mówiłem, mamy końcówkę sezonu. No jeszcze tydzień temu było plus dwadzieścia, dzisiaj mamy w dzień plus cztery, plus trzy nawet. W nocy mamy minus dwa, minus trzy, także nawet niechętnie się na to polowanie idzie, ale, ale no chcę zrobić jakiś odcinek, wyjście jakieś na zakończenie sezonu, co Hubert nam podarzy, to zobaczymy. Eee, widzę, widzę, że po ostatnim odcinku eee, no jakieś materiały z testami się, myślę, że się przyjęły, bo po tygodniu, niecałym tygodniu mamy przeszło sześć tysięcy wyświetleń i, i ponad stu więcej subskrybentów. Komentarze widzę, że, że są pozytywne, że jakieś zainteresowanie będzie, także nawet jeżeli, jeżeli następny odcinek nie będzie z polowania, bo trud, jak sami wiecie, trudno jest yy, z planami, z inwentaryzacjami, najprawdopodobniej będziemy polować gdzieś dopiero od, nie wiem, dziesiątego, dwunastego kwietnia. Może być tak, że, że będzie chwilę bez polowania, to wybierzemy się na testy, chociaż słyszałem już, że, że być może będą od pierwszego kwietnia odstrzały sanitarne, żeby nie blokować łowisk i umożliwić yy, myśliwym polowanie na te dziki i zapobiegać szkodom. Także, ale co przyniesie, co przyniesie czas, to zobaczymy. Dzisiaj wieczorem widzimy się na polowaniu. Yy, no i to tyle. Do zobaczenia. Witam już wieczorem. E, po kilku godzinach. Słuchajcie, tak jak wam powiedziałem, jedziemy na pole po kukurydzy. Słuchajcie, rękawiczki. Jak jechałem tutaj, to samochód pokazywał minus jeden. Trochę wieje, także odczucie, odczucie chłodu duże. Eee, no co, polujemy. Blaser R osiem, tłumnik A M Sport Triton e, numer cztery, part zero zero osiem, amunicja, amunicja Sako Hammerhead, e, jedenaście przecinek siedem grama. E, o, właśnie mi się przypomniało, że, że termowizor jest w samochodzie i patrzę, patrzę w kieszeni, że też nie mam komórki i jeszcze nie mam latarki. Ale, ale wszystko jest w aucie, także, także zaraz nadrobię te zaległości. I tyle. No zapraszam Was na kilka kolejnych minut z Doliną Kakaju. Mam nadzieję, że te ostatnie polowanie sezonu coś nam, nam przyniesie. Jak nie przyniesie, no to, to też e, nic się nie stanie. E, do zobaczenia.
I co? Był dzik? Był dzik. Pojedynczy. Słuchajcie, ledwo żeśmy wyszli z samochodu. Był na polu po kukurydzy. Eee... No i tak jak widzieliście, na początku miałem go, miałem go już blisko dosyć. Ostatni, ostatni zanim zszedł tam za górkę, to mieliśmy go tam na siedemdziesiąt osiemdziesiąt metrów. Normalnie w, w listopadzie czy tam w październiku można by było do niego oddać strzał już na, na tym dystansie, ale no, dzik około pięćdziesiąt kilogramów sam, także chciałem go e, ocenić dokładnie. E, no i co, wiatr na, na początku mieliśmy korzystny, a później, później zszedł nam za taki skłon. E, wiatr już troszkę zakręcił, tak jak widzieliście. No później już go mieliśmy na trzydzieści metrów, może czterdzieści, no ale jak już zobaczyłem, że to jest dzik raczej do strzału, raczej to był dzik taki, no na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to był chłopak. No to e, wyczuł nas i, i, i zszedł do lasu, właściwie pobiegł do lasu. E, no i tyle, no polujemy dalej, mamy dopiero, o teraz zaczęło, zaczęło wiać. E, mamy dopiero jakieś pół godziny polowania, także ruszam dalej, wsiądę w samochód, objedziemy sektor z drugiej strony, zobaczymy, może, może tam jeszcze coś spotkamy. Pojedziemy na te pole po kukurydzy, gdzie jest pszenica, gdzie dwa, dwa odcinki temu e, strzeliłem tego e, dużego dzika. E, no i być może jeszcze tutaj wrócimy, zobaczymy, ale no on już raczej wiatru dostał, także na tego dzika raczej nie, nie liczę, że on e, gdzieś tutaj wyjdzie. No ale polujemy dalej, do zobaczenia.
No i co? I takie jest polowanie. Słuchajcie, na tamtym polu nic nie było, ale wieje. Nie wiem, czy coś będzie słychać. Na tamtym polu oprócz saren i zajęcy nie było nic, ale już nie chciałem wam nagrywać, bo znowu ten odcinek będzie miał jakieś pół godziny. Ale wróciliśmy z kolei na te pole, e, gdzie byliśmy na początku, gdzie widziałem tego pojedynka. No i były dziki. Słuchajcie, na początku myślałem, że są dwa, to od razu mówię, no nie są to te dziki, nie jest to ten pojedynek. Ale jak zacząłem je podchodzić, okazało się, że były cztery. Wydaje mi się, że były dwa większe, dwa mniejsze, ale no jakieś takie elektryczne te dziki. Eee... Wydaje mi się, że, że spłoszył je żuraw, bo w pewnym momencie tam za nimi ee, podniósł się żuraw i to chyba on był powodem tego, że one zeszły do lasu. No ale co, no takie jest polowanie, mamy koniec sezonu. Także kończymy dzisiejsze polowanie. Jest prawie dwudziesta trzecia. Także mamy jeszcze właściwie godzinę, godzinę tego sezonu, ale już nie będę, nie będę tutaj wymyślał. Eee, nawet trochę zmarzłem, wam powiem, także wracam do domu. Eee, no co, widzimy się w, w następnym odcinku. Eee, dzisiaj nawet odkryłem, że mam ostatnie pięć sztuk amunicji. Także wybiorę się chyba do sklepu na jakieś zakupy, może coś zmienimy, może potestujemy amunicję, bo też, też miałem coś tam w, na myśli, yy, jakieś testy, ale to zobaczymy. Nie chcę, nie chcę wam nic mówić, nie chcę wam nic obiecywać, bo zobaczymy, co wyjdzie w praniu. Yy, także dziękuję wam za ten odcinek. Yy, zapraszam jeszcze raz do subskrypcji. Słuchajcie, yy, przed południem wam mówiłem, że filmik ma, nie wiem ile mówiłem, pięć tysięcy czy sześć, teraz już wieczorem patrzyłem, ma sześć i pół tysiąca. Także no, oglądalność e, nam wzrasta. Subskrybentów już też mamy tysiąc sześćset. Przed e, poprzednim odcinkiem mieliśmy tysiąc pięćset, także kanał rośnie w siłę. E, no nie przedłużam już. Zwijam to wszystko i, i wracam do domu. E, do zobaczenia i darz bór. Słuchajcie, w takiej scenerii jeszcze nie nagrywałem. No ale w, w czasie powrotu do domu nagrałem jeszcze e, dzika, którego przed chwilą żeście widzieli. No chciał nam wejść do samochodu, mieliśmy go, nie wiem, no dziesięć piętnaście metrów. E, no osobnik męski, tak jak żeście widzieli, bo jak ja to mówię, klejnoty mu się świeciły w termowizorze. E, także ewidentnie, ewidentnie dzik do odstrzału. No ale co, byliśmy już w sektorze, nie, nie w tym, w którym, w którym byliśmy zapisani, także no nie było możliwości strzelenia, chociaż no ja znam kilku albo i kilkunastu takich, którzy tam nie tylko z mojego koła, którzy pewnie by tego dzika pozyskali, a później, później się wpisali. No tacy też wśród nas są i, i co zrobić. No ale, ale ja staram się to robić etycznie. No i tyle. No zdążyłem się z wami pożegnać, ale jeszcze mówię, no muszę, na, muszę wam dograć chociaż chwilkę, bo no bo myślę, że fajnie się to w tym termowizorze nagrało i, i jakiś, jakiś fajny materiał, także dobra, już teraz kończymy. Do zobaczenia w następnym materiale. Darz bór.